No i mamy mecz eliminacyjny w grupach i od razu debiutanta z Bolesławca Jarek Boczar. Jarek Boczar święci triumf w premierze, triumf premierowy w Rosenhof Darek Cup. No, przyjechał z kumplami, z Wojtkiem i z Tomkiem. Jarek gra przeciwko Rafałowi Czesnowskiemu. To jest bardzo fajny mecz grupowy. Wyrównany poziom, aczkolwiek Jarek prowadzi już 3-1. Przypomnę tylko, że w grach eliminacyjnych grupowych gramy jednego seta do 9 i chyba już jest 3-2. 3-2 Rafał? 3-2 podaje. Jarek na Rafała. Bolesławiec na Zgorzelec. O, Rafał trochę się rozpsuł. Przegrywał 3-1, jest teraz 3-2. A Jarka, o, mocny serwis Jarka.